Przez te trzy błędy Twoje reklamy ledwo zarabiają, szybko się wypalają, a Ty musisz modlić się do Marka Zuckerberga o wysoki R O A S na kolejnej reklamie. Popraw je, a od razu Twoje reklamy zaczną świetnie zarabiać. Ten film nie będzie suchą teorią, omówię trzy najważniejsze i najmniej intuicyjne błędy, które popełnia większość reklamodawców, a które mają największe przełożenie na sprzedaż. To nie są podstawowe i oklepane błędy, o których każdy trąbi. Dam Ci jasne instrukcje, jak te błędy naprawić raz na zawsze, dzięki czemu już dziś możesz poprawić swoje reklamy i wynieść dużą wartość z tego filmu. Tak więc zaczynajmy. Na wstępie zachęcam Cię oczywiście do subskrypcji tego kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi treściami oraz także do zostawienia lajka dla motywacji. Więc przejdźmy teraz do omówienia tych trzech błędów. Pierwszym błędem jest brak zrozumienia, czym jest wartość w oczach klienta. I bardzo ważne jest to, abyś wiedział, że klienta właśnie nie obchodzi Twój produkt, cechy tego produktu, jakaś fajna nazwa Twojej marki. To wszystko nie jest dla niego istotne. To, co obchodzi klienta, to tylko i wyłącznie to, co on na tym zyska. I musisz pamiętać, że na koniec dnia każdy niestety myśli tylko o sobie. I podświadomie tak działamy, jesteśmy takimi trochę egoistami i patrzymy na dany kurs, usługę czy produkt na zasadzie takiej, co my zyskamy po prostu po zakupie. I jeśli ty gadasz o, o sobie, o tym swoim produkcie, no to klient po prostu nie widzi tego, co on zyska i on nie chce kupić. I właśnie dlatego musisz komunikować transformację, zarówno w reklamach, w Twojej ofercie, na landing page'u, w E S L-u, dosłownie wszędzie. Musisz się skupić po prostu na transformacji, czyli jak po prostu ten klient z punktu A dojedzie do punktu B. Jak będzie wyglądała ta jego transformacja, co on zyskuje. I teraz wróćmy do tego właśnie, czym jest wartość, bo o tym powiedziałem wcześniej, że jest to brak zrozumienia wartości. I prawdziwą i jedyną wartością dla tego klienta jest wynik, efekt, czyli po prostu co ten klient zyskuje. I im lepszy wynik zyskuje klient, tym większa wartość jest tego, co Ty sprzedajesz, tym większą wartość on postrzega. I teraz przejdźmy do omówienia transformacji i jak to właśnie powinno wyglądać. Więc aby opisać taką transformację, musisz sobie odpowiedzieć na pytanie, co zyskuje klient, czyli właśnie ten wynik, w jakim czasie to się dzieje, tak? Jak szybko on osiągnie ten wynik, jaki jest także koszt. I tutaj nie chodzi tylko o koszt, ile on Tobie płaci za ten kurs, usługę czy cokolwiek sprzedajesz, tylko chodzi tutaj o to, jaki będzie dla niego koszt, ile on tak jakby musi poświęcić, tak? Jaki będzie koszt energii z jego strony, tak? Czy musi się namęczyć nad tym, czy jest to łatwe, jak dużo czasu musi poświęcić, tak? Ile musi też wydać na przykład na produkty, jeśli sprzedajesz jakiś produkt dietetyczny i tak dalej, i tak dalej. Oraz także pytanie, kto już to osiągnął i to także musi być zawarte w transformacji, bo to powoduje, że klient postrzega, że on także może osiągnąć ten rezultat. No i tutaj działamy oczywiście pokazując social proof, pokazując opinie, testimoniale i tak dalej. I teraz przejdźmy do przykładu od takiej Najniższej wartości postrzeganej do najwyższej i jak możesz to właśnie komunikować. Więc popatrz na taki komunikat. Gotuj smaczne i zdrowe posiłki. Jest to właśnie taka dosyć słaba wartość, no bo nie jest to aż tak istotne dla klienta, żeby gotować te smaczne czy zdrowe posiłki. Zobacz, że można to komunikować dużo lepiej, dokładnie ten sam produkt, czyli ciesz się szczupłą sylwetką. I tutaj mamy już bezpośrednio wartość dla tego klienta. Ale możemy oczywiście tą transformację zakomunikować dużo lepiej, tak? Czyli co zyskuje klient w jakim czasie. Zamiast ciesz się szczupłą sylwetką, możemy powiedzieć także schudnij dziesięć kilogramów w trzydzieści dni, więc widzisz, jest to bardzo konkretny wynik w bardzo konkretnym czasie. Ale tu się nie zatrzymujemy, możemy zrobić to jeszcze lepiej. Schudnij dziesięć kilogramów w trzydzieści dni bez ćwiczenia na siłowni, czyli bez właśnie tego kosztu, bez ciężkiego wysiłku i to jest jeszcze lepsza transformacja i to ma jeszcze wyższą wartość dla klienta. I taka transformacja z najwyższą postrzeganą wartością w tym przypadku to będzie schudnij dziesięć kilogramów i podnieś energię, czyli jeszcze taki dodatkowy benefit w dwadzieścia dni, czyli jeszcze szybciej, bez ćwiczenia, gotując tylko dwa posiłki dziennie w mniej niż godzinę. Więc zauważ, że tu jest po pierwsze bardzo konkretny wynik, który on zyskuje w konkretnym czasie w dwadzieścia dni, jest bardzo mały koszt tej transformacji, tak? Bo poświęca mniej niż godzinę dziennie i tylko dwa posiłki, a nie na przykład pięć i jeszcze nie musi ten klient po prostu ćwiczyć, więc ta transformacja dla niego, jeśli tak ją zakomunikujesz, oczywiście jest to przykład do branży odchudzania, ale możesz to użyć w swojej branży, więc jeśli tak zakomunikujesz transformację właśnie w swojej reklamie, no to ta reklama będzie dużo lepiej działać. Więc teraz podsumowanie tego pierwszego błędu to jest to, żebyś komunikował wynik, a nie jakieś cechy produktu, sam produkt, czy, czy właśnie gadał o sobie, gadał o swoim produkcie, bo to klienta nie interesuje, więc komunikuj wynik, komunikuj, co ten klient osiągnie, całą tą transformację, w jakim czasie, jaki dokładny wynik, jaki koszt on musi ponieść lub bardziej, że to jest dla niego po prostu proste, przystępne i wtedy Twoje reklamy będą dużo lepiej sprzedawały, jeśli właśnie się na tym skupisz, tak? Więc zadbaj o te cztery punkty transformacji, również w swojej reklamie wspomnij o jakiś case study, dodaj jakiś social proof, no to wtedy właśnie ten klient będzie postrzegał, że łatwo może to osiągnąć, bo ktoś inny zrobił to już przed nim. No i także skup się właśnie na kliencie, skup się na mówieniu o tym, co ten klient zyska, a nie na tym, jak fajny jest Twój produkt. Tak więc możemy teraz przejść do punktu drugiego, czy do błędu numer dwa. I tym błędem numer dwa jest brak wiedzy, jak działa A I algorytm od Meta oraz także takie nadmierne skupienie się na menadżerze, ustawianiu w menadżerze i tak dalej. Więc większość reklamodawców niestety skupia się zbyt bardzo na menadżerze, tak? Na tych wszystkich ustawieniach, testowaniach grup odbiorców, wybieraniu zainteresowań, ale w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nie ma już to praktycznie żadnego znaczenia, więc ustawianie właśnie tych zainteresowań, grup odbiorców, demografii i tak dalej ma to marginalne znaczenie. Nawet Meta informuje Cię o tym, że to są rzeczy opcjonalne, które ona ewentualnie może wziąć pod uwagę. Więc to nie jest już tak, że te zainteresowania, które wybierasz, są czymś sztywnym, tak jak to było kiedyś. Teraz to są tylko opcjonalne rzeczy, więc, więc jeśli Ty szukasz rozwiązania swoich problemów wewnątrz menadżera, w tym jak to wszystko ustawiasz, no to jest to bardzo duży błąd i nie na tym powinieneś się koncentrować, jeśli chcesz, aby Twoje reklamy dobrze sprzedawały. Więc nie skupiaj się na tym, po prostu odpal Open Targetowanie, otwarte Advantage Plus. Teraz co powinieneś zamiast tego zrobić? Przede wszystkim wytłumaczę Ci, jak działa nowy algorytm w takim ogromnym, ogromnym skrócie. Więc tutaj to tak przedstawię graficznie. To jest Meta, tak? To jest, to jest ten algorytm A I, tak to mogę napisać. I po prostu jeśli Ty zrobisz swoją kreację, czy to jest kreacja statyczna, czy to jest kreacja wideo, to Meta skanuje całą Twoją reklamę, czyli skanuje Twoje sales copy, tak? Ten tekst podstawowy, opis, nagłówek, przycisk, to co jest na Twojej grafice, tak? Czyli skanuje całą grafikę, stara się zrozumieć, co na niej się znajduje, także napisy, które dasz właśnie na tej kreacji graficznej, e, skanuje Twoje wideo, właśnie co konkretnie mówisz w tym wideo, co tam pokazujesz, więc Meta perfekcyjnie skanuje całą Twoją reklamę i na podstawie tych informacji, które pozyska z tej reklamy, stara się tą reklamę dostarczyć. I Meta zaczyna dostarczać tą reklamę do osób, które wydają się odpowiednie dla Mety właśnie na podstawie tego, co wyciągnęła z tej reklamy, tak? Czyli zeskanowała reklamę, wyciągnęła, wyekstraktowała pewne słowa kluczowe, pewne zrozumienie tego, co jest na tej reklamie i na tej podstawie dostarcza ją do odbiorców, aby otrzymać feedback, czyli po prostu informację zwrotną, tak? Czyli Meta dostarcza to do danego klienta, patrzy, czy właśnie jak oni się zachowują, czy oni klikają w tą reklamę, czy reagują, czy nie reagują, czy ta reklama im się podoba, czy nie. No i na tej podstawie albo dostarcza ją dalej, albo zmniejsza dostarczanie, więc w taki sposób to mniej więcej działa. No i teraz podsumowanie tego punktu i co tutaj powinieneś zrobić, jeśli chodzi o ten błąd. Więc po pierwsze, olej całkowicie to targetowanie, przestań się skupiać na rzeczach, które nie mają już teraz żadnego znaczenia, przestań właśnie testować te różne grupy, targetować tak, targetować tak, nie da Ci to zbyt dużych rezultatów. Skup się na tym, aby przygotować perfekcyjnie reklamę, tą kreację i napisz reklamę jednocześnie pod użytkowników, czyli żeby to sales copy, które przygotujesz, ta kreacja po prostu ich zachęcała do kliknięcia oraz także napisz reklamę pod algorytm. I tutaj musisz trochę pomyśleć o reklamie, tak jakby to było S E O, tak? Czyli jeśli właśnie korzystasz z S E O, jeśli chcesz używać S E O, no to skupiasz się na słowach kluczowych. I tutaj tak samo musisz to zrobić. Natomiast pamiętaj, żeby ta reklama oczywiście była napisana także pod użytkowników albo głównie pod użytkowników, więc nie możesz pisać po prostu jakichś drewnianych sales copy, brzmieć jak robot, no bo to nie zadziała. Ta reklama musi super być napisana, ale także zawierać te wszystkie najważniejsze słowa kluczowe, aby Meta skanując ją wiedziała, komu ją pokazać. Tak samo Twoja kreacja musi zawierać po prostu taką rzecz, żeby też Meta wiedziała od razu, o czym jest ta reklama. I teraz właśnie jak to zrobić, już trochę powiedziałem, czyli daj do zrozumienia Mecie A I, komu ma pokazać reklamę, jednocześnie nie brzmiąc jak robot. Czyli Twoja kreacja i Twoje sales copy powinno być napisane w taki sposób, aby Meta wiedziała, komu po prostu tą reklamę pokazać, ale również jeśli jakiś klient ją przeczyta, no bo o to nam tutaj głównie chodzi, no to ona musi także dobrze brzmieć. Ten temat jest bardzo rozbudowany, mógłbym o tym gadać tak naprawdę godzinami, jak przygotować taką kreację pod nowy algorytm, jak to wszystko dokładnie działa technicznie, bo tutaj bardziej Ci tak opisałem po prostu kreatywnie, jak to mniej więcej działa, jak Meta skanuje.
Jeśli chcesz dokładny poradnik, no to kliknij w link w opisie, tam znajdziesz stronę, na której możesz właśnie dowiedzieć się więcej, obejrzeć wideo, jak to dokładnie działa. No i jeśli chcesz, możesz sobie taki po prostu program kupić. Ale okej, przejdźmy teraz do trzeciego błędu. No i trzecim błędem jest brak zrozumienia, czym jest reklama i jaką tak naprawdę reklama pełni funkcję. Więc reklama jest tylko i wyłącznie czubkiem Twojej włóczni marketingowej. I celem reklamy nie jest sprzedaż produktu. Reklama ma na celu wysyłać po prostu ruch na Twojego landinga. I tutaj większość reklamodawców popełnia ogromny błąd, myśląc, że celem reklamy jest właśnie sprzedaż produktu, tak? Przez co walą do tej kreacji mega dużo treści, opisują po prostu wszystko, e, pokazują wszystkie karty, tak, że o, kup mój kurs, taka cena, przecena, y, to jest zawartość kursu, agenda i bardzo często właśnie widzę, że kursy są sprzedawane w taki sposób, niestety nieudolnie, no czyli w, w kreacji jest tak jakby już wszystko napisane. I celem tej reklamy nie jest właśnie sprzedaż produktu, tylko to, żeby wysłać ludzi na Twojego landing page'a. No i teraz jakie płyną z tego wnioski? Po pierwsze, reklama ma sprzedać kliknięcie, a nie produkt. I żeby to zrobić, żeby ta reklama sprzedawała to kliknięcie, no to po pierwsze musisz wzbudzić mocną intrygę i ciekawość, żeby odbiorcy chcieli kliknąć Twoją reklamę, żeby nie mogli wytrzymać nieklikania w nią, tak? Oprócz tego nie możesz właśnie pokazywać wszystkich kart, tak jak to powiedziałem wcześniej, czyli Twoja reklama nie może zdradzić wszystkiego, no bo wtedy odbiorca wszystko już wie i po prostu w nią nie kliknie, nie będzie zaciekawiony. Więc powinieneś w reklamie otworzyć pętlę, której nie zamkniesz w tej reklamie, tak? Czy w tym swoim sales copy, w tej swojej kreacji, czy też wideo kreacji, tak? Jeśli nagrywasz reklamy wideo, powinieneś otworzyć pętlę i dopiero tak jakby zamknięcie tej pętli, rozwiązanie tej zagadki będzie na landing page'u. Czyli to musi działać trochę jak taki cliffhanger w różnych serialach, że kończy się odcinek serialu, jest jakiś cliffhanger i chcemy po prostu oglądać dalej, chcemy się dowiedzieć, co jest dalej, jaka jest kontynuacja. Więc w taki sposób powinna działać reklama. Reklama ma sprzedawać właśnie kliknięcie, a nie produkt. I drugi wniosek jest taki, że bardzo często brak sprzedaży, czyli masz reklamy, one nie działają, nie sprzedają, nie jest związany z tym, że zrobiłeś źle reklamę. Znaczy w dużej mierze często, często te reklamy są źle zrobione, ale nawet jak zrobisz reklamę bardzo dobrze, a nie ma sprzedaży, no to po prostu musisz zajrzeć głębiej. Jest to związane z tym, co powiedziałem, z taką błędną koncepcją, myśleniem, że reklama ma sprzedawać produkt, a reklama jest tylko początkiem tego właśnie lejka. Reklama jest tylko tym, co wrzuca tych ludzi, ten ruch po prostu na Twój landing page, gdzie później będzie dokonywana sprzedaż. Czyli reklama jest tylko czubkiem Twojej włóczni marketingowej i musisz zajrzeć głębiej. Więc jeśli Twoja reklama nie działa, no to masz jeszcze dwie dużo głębsze rzeczy, które powinieneś poprawić. I pierwszą rzeczą jest słaby landing, czy też w ogóle cały funnel, tak? Czyli lejek sprzedażowy. Czyli masz waniliowe copy, masz copy, które nie przekonuje klienta, nie wzbudza w nim żadnych emocji, nie buduje zaciekawienia, nie buduje wartości w oczach klienta, tak? Masz po prostu słabe copy. Drugą taką rzeczą popularną jest to, że po prostu Twój landing, Twój funnel ma okrutny design. I jakkolwiek by to nie brzmiało, jest to też rzecz niestety bardzo popularna u wielu twórców online, no, że po prostu ten ich landing jest rozjechany, szczególnie na, na urządzeniach mobilnych, a pamiętaj, że z urządzeń mobilnych przychodzi około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent sprzedaży, tak? Więc musisz mieć ten landing bardzo dobrze zoptymalizowany, nie może być tak, że coś się rozjeżdża, czy nie wiadomo o co chodzi, czy tu jest czcionka dziesięć, tu jest czcionka trzydzieści. Dosyć często te landingi brzydko wyglądają, no i oczywiście także to odstrasza klientów. I taka bardzo ważna rzecz, często pomijana, to jest bounce rate, czyli współczynnik odrzuceń, czyli współczynnik osób, które wchodzą na Twoją stronę i wychodzą nie podejmując żadnego działania. I oczywiście bardzo często jest to związane z tym, że no ten nagłówek do Twojej kopii jest słaby, design jest okrutny i jeszcze z tym, że, że taki landing się po prostu bardzo długo ładuje. Siedzę też w temacie, przeglądam różne grupy marketingowe, więc widzę, że właśnie dużo twórców ma niestety landingi, które się ładują po pięć sekund, po dziesięć sekund. To jest zdecydowanie za długo. Twój landing powinien wchodzić w maksymalnie dwie sekundy, a najlepiej w sekundę. Wtedy masz pewność, że po prostu nie będzie tego współczynnika odrzuceń. I najważniejsza rzecz, ale też tak naprawdę najgłębsza, to jest słaba oferta. Czyli tak jak wcześniej wspominałem, brak przekazania tej wartości, brak przekazania tego wyniku, tej transformacji. Bardzo często różni twórcy, którzy sprzedają kursy czy usługi, nie dają żadnej gwarancji, bo się boją, bo nie wiedzą, jak silna jest gwarancja i jaką ona ma moc. Natomiast jednym z takich najczęstszych błędów jest także właśnie brak wyróżnienia i tego unikalnego mechanizmu. Czyli po prostu mówisz to, co wszyscy, twoja oferta, twój produkt brzmi tak jak wszystkie inne produkty konkurencji, no i niczym się nie wyróżniasz na rynku, a ten unikalny mechanizm dostarczania rezultatów jest jedną z najważniejszych rzeczy, jeśli chodzi o Twoją ofertę. I myślę, że jest to na tyle rozbudowany temat, że nagram o nim kolejny film. Daj znać w komentarzu, czy właśnie chciałbyś o tym zobaczyć kolejny odcinek. Tak więc to by było na tyle, jeśli chodzi o te właśnie trzy główne błędy. Mam nadzieję, że ten film przyniósł Ci dużo wartości i dużo nowej wiedzy. Jeśli Ci się podobało, to oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji, zachęcam Cię do komentowania, lajkowania tego filmu. Na pewno da mi to motywację, jeśli właśnie przeczytam, co na ten temat sądzisz i też zobaczę jakieś lajki. Tak więc to by było na tyle. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!